Ale to ty zrypałeś, a nie ja. O lol. Już nagrywasz? Bo to ja zamknę mordę. Skoczyło mi się niewidka i zabili mnie.
Allahu Akbar!
<laughs> Lol, idę tam jeszcze raz.
Nie, bo popadamy, będziemy mieli małą powerkę. Wisłą. No, prosto wejść mogą, można tu prosto wejść. Pan, ej, ale ja znalazłem przejście do nich. Pod spodem jest jakieś. Nie, nie, nie. A, może tak nie wiem.
O, zabił. Odkrył mój chytry plan. No, zabił.
A to gówniano mają, wam powiem. Ej, pany, ej, ale ja wiem, gdzie oni mają przejście takie podziemne.
Gdzie?
Gdzieś tutaj widziałem. Ty daleko tu mają.
Sobie perłę kup. A palę się, palę się! Ta.
O kurde.
Co ty gadasz?
Ej, ej, ej.